Musimy się rozstać. Walentynki. Hej wszystkim, witam Was w nowym filmiku na moim kanale, a w sumie to w nowym formacie, więc let's go, zaraz Wam wszystko wytłumaczę. A więc, tak jak mówiłam w ostatnim vlogu, pomyślałam, że mam trochę historii z życia, które mogłabym Wam opowiedzieć i nie chcę wszystkiego wciskać we vlogi. I pomyślałam, że mogłabym stworzyć osobną serię do tego. Nazwałam je Lazy Talks, bo po prostu chcę, żeby to było takie lazy, takie chillowe, takie zwykłe, jakbyście ze mną siedzieli i słuchali moich plot. Do tego oczywiście, żeby nie siedzieć tutaj jak na skazanie, będę robiła makijaż. Jeśli będą interesowały Was jakieś produkty, które aktualnie używam, to wszystko będziecie tutaj mieli w rogu napisane, więc jakby wszystko mamy ustalone. No i co, tak jak widzicie po tytule, opowiem Wam <laughs> moje zerwanie. Więc na początku zaczniemy oczywiście od S P F-a. Ja akurat jestem z tych osób, które y, używają byle jakiego. Na początku jeszcze zanim zacznę opowiadać tą historię, chciałabym podkreślić, że historia, którą opowiadam, jest moja. Jest moją własnością, moim wspomnieniem. Nie będę tutaj rzucać żadnymi nazwiskami i tak dalej, bo tu nie chodzi o to, to są stare śmieci. Po prostu jest to dosyć e, ciekawa historia i na pewno e, niecodzienna, więc e, dlatego Wam ją opowiadam. Ale no, wolę podkreślić fakt, e, że tutaj nikogo nie wykorzystuję, na nikim się nie wybijam, więc na początku filmiku chciałabym to bardzo podkreślić. Dobrze, mamy dzisiaj słoneczny dzień, S P F jest nałożone, więc ja sobie zawsze zaczynam od brwi i teraz zaczynam opowiadać i jakby wszystko macie tutaj napisane na dole. A więc, może niektórzy z Was tego nie wiedzą, ale byłam w związku przez pięć lat. I know, it sounds crazy, ale tak było. Zaczęłam być razem z tamtym chłopakiem mając czternaście lat, więc wiecie, to miał być taki pewnie w zamyśle taki typowy związek gimnazjalny, który rozpada się tam po dwóch miesiącach, czy tam ile trwają takie związki i tyle. Ale jakoś tak, wiecie, z przypadku jakoś nam to tak zadziałało, że byliśmy ze sobą naprawdę długo. Ten związek był... Ym, próbuję znaleźć słowo. Nie wiem, wyboisty, jakby mm, niestały, niespokojny, ale też, kurczę, jak sobie tak patrzę na to z perspektywy czasu, to ile my mieliśmy lat w czasie tego związku? piętnaście, szesnaście, siedemnaście. No jakby, wiecie, to jest taki, taki czas ostry w, w jakby dojrzewaniu i tak dalej. No ale nieważne, byliśmy sobie z tym chłopakiem przez pięć lat. No i na początku roku tamtego czułam, że coś jest jakby nie tak, w sensie to się czuje, to się czuje, że jakby coś jest nie tak, w tym związku coś nie grało, ale ja y, byłam bardzo uzależniona emocjonalnie od y, tamtego chłopaka. Wtedy jeszcze tego nie wiedziałam, dowiedziałam się dopiero to z perspektywy czasu, że byłam uzależniona. Kompletnie wtedy nie dbałam o siebie, nie dbałam o to, że na przykład źle się czuję w tej relacji, ja po prostu brnęłam w to, brnęłam, bo ja uważałam wtedy, że miłość jest trudna i że po prostu jakby trzeba cierpieć, a tak kompletnie nie jest, jak coś.
No i mamy walentynki. Yes, dobrze myślicie. Mamy te walentynki. W ogóle zawsze w tym momencie moje brwi wyglądają dziwnie, bo na początku robię sobie je tym żelem, ale zaraz będę poprawiać kredką i jakby one już będą wyglądać ok. Więc tak, mamy te walentynki. W ogóle dzień, pamiętam, że dzień przed tymi walentynkami kompletnie ten chłopak, może dajmy mu jakieś imię, nazwijmy go Zbyszek. Okej. Więc Zbyszek kompletnie się do mnie nie odzywał. Pamiętajcie o tym, że ja nie byłam wtedy stabilna emocjonalnie. Zamiast po prostu napisać do niego, hej, czemu się do mnie nie odzywasz, jakby cokolwiek, nie. I ja, moja duma chowała się w kieszeni i byłam taka, mm, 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 on musi napisać pierwszy. No i on nagle pod koniec tego dnia łaskawie do mnie zadzwonił, coś tam, coś tam i w ogóle ani B, ani M, że jutro są walentynki, nie? I ja miałam takie bitch! I w końcu się zapytałam go, czy jakby wie, że jutro są walentynki i, i czy my chcemy coś robić z tej okazji i tak dalej. I on nagle tak, ym, tak, tak, y, zaplanowałem coś oczywiście. I ja byłam taka, o, tak, jest, super. O, zaplano- <laughs> zaplanował kurwa ostro. Chodzi ten dzień walentynek. Mówiliśmy się gdzieś tam w Gdańsku na mieście i po prostu ja nic nie wiedziałam, to miała być niespodzianka. No więc ja się odwaliłam po prostu jak struś w Boże ciało. Oczywiście miałam dla niego pełny prezent. Już nawet nie, nie będę wam mówić, jaki to był <laughs> prezent, bo w tej samej sytuacji to jest kurwa hit, ale był on bardzo, bardzo romantyczny i po prostu osobisty. Więc y, nadchodzi ten czas, ja przyjeżdżam na ten przystanek. Pamiętam, że wtedy jakby przed tą randką zaplanowaną ja byłam umówiona na kolczyk. No więc jakby przed tym wszystkim y, mieliśmy iść y, na ten kolczyk jeszcze, więc spotykamy się na tym przystanku i on czeka na mnie z kwiatami. I sobie myślę, o, ale romantycznie, y, z kwiatami, wiecie, fajnie, po prostu miło. Patrzę na te kwiaty, a one są kurwa żółte, nie? I nie myślę sobie, że ja teraz wybrzydzam, że o Jezu, żółte złe, tylko że dla mnie to było dziwne, bo, bo kompletnie mi ten kolor jakby nie kojarzył się z walentynkami, wiecie, no to, to jest trochę oklepane, ale wiecie, na walentynki to jakieś róże czerwone, różowe, jakby no cokolwiek, ale ja dostałam żółte tulipany. Żółte tulipany to mi się kojarzył, jak mi mama kupowała tulipany, wiecie, tak, tak bez okazji po prostu, żeby mi było miło, nie? Tak na początku podziękowałam za te kwiaty, że bardzo miło, a po chwili mówię, wiecie, chciałam subtelnie, a czemu żółte tulipany? A on: powiem ci później. <laughs> Ja, ja się teraz śmieję, bo po prostu wiecie, ja już jestem na totalnie innym etapie życia. Jestem sto razy mądrzejsza, dolża, dojrzalsza, jestem teraz w szczęśliwym związku, wiem, jak to powinno wszystko grać, więc ja się teraz śmieję, ale wtedy, wtedy kompletnie nie było mi do śmiechu. Więc ja takie okej, powiem mi później. Jeśli chodzi o podkłady, ja mam mieszankę y, tego z Eveline. Nie umiem trafić z kolorem tej kolekcji. Podkład sam jest w sobie bardzo spoko. I teraz jestem leciutko opalona, więc taki, mam taki jakiś stary z Bourjois podkład. W lato zwykle wygląda tak, że ja robię składankę wszystkiego, co mam, a nie kupuję stricte ciemny podkład, bo dla mnie to jest troszkę bez sensu.
I wracając, powiedział, że powie mi później z tymi kwiatami. Ja byłam taka okej, poszliśmy na ten kolczyk, zrobiłam ten kolczyk. Właśnie było dla mnie to dziwne, bo on kompletnie się do mnie praktycznie nie odzywał. W sensie to było takie, wiecie, mm, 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 zero jakiejś takiej, nie wiem, romantyczności, są walentynki, coś ten. Było to wszystko dziwne, ale mówię, moja głowa wtedy bardzo wszystko wypierała, bardzo. Wszystkie jakieś kurwa czerwone flagi, coś ten. Ja wypierałam, ja miałam nakładki na oczach, ja nic nie widzę, nie słyszę, wszystko jest idealnie. Jakby tyle. Tak, tak to wtedy u mnie wyglądało. Nawet nie połączyłam kropek, że może być coś nie tak i pomyślałam sobie, okej, pewnie ma zły dzień, Zbyszek, jakby that's okej, Oliwia, dopasowuj się pod chłopaka, ba, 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 ba. Pewnie jak teraz mnie słuchacie, to myślicie, serio? Oliwia? Serio? Ale tak, serio, ja się bardzo zmieniłam w tym temacie, po prostu dupa mi stwardniała, że tak powiem. Ale w takim pozytywnym sensie. Okej, więc jakby już zrobiłam ten kolczyk, jedziemy na tą randkę i jakby jedziemy autobusem, no bo wiecie, my mieliśmy wtedy tam osiemnaście lat i on, on jest cały zesrany, jakby ja na niego patrzę, on siedzi taki spięty, mówię, oczywiście moja głowa wszystko romantyzowała, więc ja mówię tak, o, może się stresuje. Jakby kom- kompletnie, kurde, nie, nic mi tutaj, wiecie, nie, nie świtało, nie? I właśnie pierwsza była dziwna sytuacja w tym autobusie, jak jechaliśmy, bo ja chciałam mu dać buziaka, wiecie, jak to, no nie wiem, jak to para, a on jakby uciekał. Dosłownie uciekał i pokazywał, że nie chce. I ja byłam taka, co? Serio? W sensie, wiecie, to czasami pary się tak wygłupiają, że ktoś chce dać buziaka, a ktoś się odsuwa i tak dalej, ale jakby serio? Na randce w walentynki? Trochę dziwne, ale, ale nie wiem, dla, dla mnie wtedy nie było, nie było nic dziwne. Ja byłam taka odklejona w tym wszystkim, że, że tak, że, że dla mnie wszystko było zieloną flagą. Wjeżdżamy do galerii. Powiedział mi, że idziemy do kawiarni i mogę sobie jakby wybrać, którą po prostu, do której kawiarni chcę iść. Ja pomyślałam, że o, fajnie, więc poszliśmy sobie tam do jakiejś kawiarni. Ja zamówiłam taki, to, to jest w ogóle kluczowe, taki ogromny puchar lodów, bo miałam mega ochotę na lody wtedy. No i siedzimy w tej kawiarni i on do mnie, że walentynki, <laughs> przypominam, walentynki. Pełno zakochanych osób wokół, ja z tymi kwiatami, z tym pucharem lodów i mówi do mnie, że musi mi coś powiedzieć i ja takie okej, dawaj. W ogóle zanim to oznajmił, powiedział mi, że po tej, po tej kawiarni idziemy na, do kina. I ja pomyślałam tak, o, ale zajebiście, że fajna randka. I jakby wiecie, ja też byłam smutna po tym wcześniejszym dniu, gdzie myślałam, że on nic nie przygotował i jak usłyszałam, że jednak przygotował, to się bardzo ucieszyłam. Teraz sobie myślę, że łaski bez, <laughs> ale wtedy bardzo się ucieszyłam. Chciałam go przytulić i pocałować i on jakby mnie odepchnął. <laughs> Literally, on mnie odepchnął. Już wtedy się wkurwiłam za przeproszeniem i ja mówię, o ci chodzi? I on do mnie nagle, że muszę ci coś powiedzieć. Po tym, jak mi powiedział, że idziemy do kina. I ja byłam taka, okej, coś się stało. Szczerze przeszło mi przez myśl, że może chodzić o zerwanie, ale jakby ja to tak odbijałam od siebie, że cały czas mówiłam, okej, może coś się stało. Teraz będę sobie robić konturowanie na mokro, nie mam pojęcia, co to jest, to jest jakiś no-name, rozwalony, stary. Ja po prostu w taką ciepłą pogodę wolę robić sobie konturowanie na mokro, jakoś lepiej to dla mnie wygląda. Jem ten puchar lodów.
Siedzę w tej wystrojona w tej kawiarni. On nagle do mnie tak: musimy się rozstać. Walentynki. Ja wpadłam w taki szał, taki szał, w sensie nie szał, że rzucałam talerzami, tylko szał płaczu. Mi się wtedy życie zatrzymało przed oczami. Jakby wyobraźcie sobie mnie w tej sytuacji, uzależnioną od jakiegoś człowieka, uzależnioną od uczuć, w ogóle wszystko oparłam na tym człowieku i poczucie własnej, to nie jest oczywiście jego wina, ja po prostu źle funkcjonowałam. Oparłam na nim poczucie własnej wartości, pewność siebie, znajomych, jakby wszystko, wszystko. I jakby w, w jednym momencie zostało mi to odebrane. Wiecie, na początku płacz, ale dlaczego, ale czy coś się stało, że możemy to naprawić, no typowe pieprzenie, typowe po prostu gadanie. On mi tam oznajmił, że nie, że jakby to jest jego decyzja, że nic się nie stało, yy, że on już tam o tym myśli od miesiąca, bla, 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 bla. Płacz, szok, już mi się, <laughs> już mi się nawet tych lodów nie chciało jeść, serio. Te, tak sobie teraz myślę, że ten puchar był zajebisty, miał mnóstwo żelków, mnóstwo wszystkiego, ale ja byłam taka... Nie chciałam, to była ostatnia rzecz, o której e, wtedy myślałam, czyli jedzenie. Zaczęliśmy o tym gadać, dlaczego, co tam się dzieje, już wiecie, nie pamiętam dokładnie rozmowy o, tej, o tych uczuciach i tak dalej, ale ja mówię do niego, to, to dlaczego to wszystko, dlaczego, dlaczego cała ta randka, dlaczego te kwiaty, dlaczego w ogóle dzisiaj? On to mi powiedział tak, e, dzisiaj, bo nie chciałem udawać, że dzisiaj jest wszystko okej, wiesz, zajebista randka, a... A jutro bym na przykład z tobą zerwał, nie? Wtedy myślałam sobie takie, o, ale to romantyczne, a teraz sobie myślę, bitch! Miałeś, skoro myślałeś o tym od ponad miesiąca, to mogłeś to załatwić, kurwa, nawet dwa dni przed, jakby kiedykolwiek, ale nie w walentynki, będąc z kimś pięć lat w związku. Wybaczcie za zmianę kadru, ale padła mi kamera i musiałam przerzucić się na telefon. Więc wracając, ja dopiero odkryłam na terapii, że to jest takie nieposzanowanie moich uczuć. To kompletnie nie jest moja wina, że no po prostu nie zostałam uszanowana w żaden sposób w tamtej sytuacji. No ale już nieważne, jakby no wtedy ta, takie było jego usprawiedliwienie, ta, tak jakby Zbychu mi powiedział i jakby zostawmy to. Więc usłyszałam, że właśnie dlatego, żebym, żebym później nie czuła się oszukana, randka dlatego, żeby po prostu miło spędzić czas ostatni raz. Nie trafia do mnie ten argument teraz, jak mam być szczera. Serio nie trafia do mnie. I teraz wracamy do żółtych tulipanów, bo może cały czas tam pamiętacie o tym, że dostałam te żółte tulipany i spytałam się, dlaczego żółte tulipany? I usłyszałam wtedy odpowiedź, dowiesz się później, więc właśnie teraz jest to później. Dowiedziałam się, że żółte tulipany, nie wiem, czy to jest prawda, szczerze mówiąc, oznaczają przyjaźń. Że ogólnie kolor żółty oznacza przyjaźń. Dlatego dostałam żółte tulipany. Kumacie to? Kumacie? Z wami właśnie zrywa chłopak, z którym byliście tyle czasu, a on wam mówi, że kupuje wam żółte kwiaty na temat przyja- jakby symbolizujące przyjaźń.
Chcę sobie teraz pogratulować, że ja to przetrwałam i że ja dalej tam siedziałam i z nim rozmawiałam, ale po prostu wtedy to było takie uczucie, że jakby ja wiedziałam, że po zerwaniu ludzie się nie widują i jakby gdzieś tam moja racjonalna strona mówiła, że okej, Oliwia, to już jest takie zerwanie, że ty na pewno do niego nie wrócisz. Skończona historia, bo my tam, wiecie, mieliśmy jakieś tam zerwania i powroty w czasie tego związku, ale to było takie... No czułam, że to już jest, że to już jest serio koniec, że tutaj się naprawdę psuje i gdzieś tam podświadomie wiedziałam, że to, że to nie jest dobre, co się dzieje w tym związku, tylko po prostu moja głowa nie chciała tego przyjąć. Yy, teraz rozświetlacz w ogóle, bo już cała się, wracając do tego, co ja tu robię na tej twarzy, cała się wykonturowałam delikatnie, nie, ja nie lubię jakichś tutaj nie wiadomo czego. No, więc tak to wyglądało. No i teraz może pamiętacie o tym, że zostałam zaproszona do kina. Słyszałam, że no, więc właśnie mam te bilety do tego kina, możemy iść, ale jak nie chcesz, to oczywiście to zrozumiem. Wy się domyślacie, prawda? Poszłam do tego kina. Ja wtedy tak bardzo nie chciałam tej rozłąki i usłyszeć, że to koniec, że ja poszłam do tego kina. Ja nie wiem, ja liczyłam chyba może, że jeszcze go jakoś przekonam, że coś, serio. Teraz jak sobie myślę, to jest tak bardzo nie w moim stylu, nie chcę się oceniać, bo jakby taka wtedy byłam i tyle, ale no teraz bym tak nie zrobiła. Po tym wszystkim, co usłyszałam, poszłam do tego kina. Film był beznadziejny <laughs> swoją drogą, byliśmy na jakiejś um, polskiej komedii romantycznej. Usłyszałam też, że ta komedia jest po to, żeby mi poprawić humor. Nie poprawiła jak coś, nie poprawiła kompletnie mi tego humoru. E, przeryczałam cały seans w tym kinie. Ludzie się na mnie gapili, bo była pełna sala ludzi, a ja... <laughs> Serio. Teraz podkręcę sobie rzęsy, bo e, ja mam rzęsy proste jak krowa dosłownie, serio. Szczerze nie pamiętam, czy my rozmawialiśmy coś między sobą, czy my po prostu poszliśmy do tego kina. Mi się wydaje, że z tego co pamiętam, ja po prostu co sekundę, wie, wiecie, jakieś tam pytania mi się narastały w głowie. Przecież te, tydzień temu mówiłeś to, tydzień temu mówiłeś tamto. W sumie ja sobie tylko rzucałam e, kłody pod nogi, bo słyszałam coraz tam, wiecie, jakieś gorsze odpowiedzi w stylu udawałem, udawałem, nie czułem tego, próbowałem siebie oszukać, próbowałem ciebie oszukać, jakby serio, to było tylko gorsze. Ja, ja jestem świeżo po rozstaniu, jakby dociera do mnie to, że jest rozstanie, a ja jeszcze sama pytam, bo chcę słyszeć to, że na przykład on mnie wtedy oszukiwał, że to nie było prawdą, to nie było prawdą. Chcę właśnie jeszcze przykleić te kępki. Mam tu jakieś kępki z Ali czy z Shein i one są w sumie długości moich rzęs, więc to bardziej tak dla, dla zagęszczenia. Ok, jeśli chodzi o klej, y, ja używam już takiego trochę styranego życiem z Benefitu, bo kiedyś miałam go w jakimś zestawie i bardzo mi się y, spoko sprawuje. Więc no, więc potem wszystkim wróciliśmy z tego kina na przystanek yy, i się pożegnaliśmy. W sumie to nie było jakieś wielce, nie wiadomo jakie, jakie pożegnanie. Po prostu się pożegnaliśmy jak cywilizowani ludzie. Usłyszałam naprawdę, chociaż w tym wszystkim usłyszałam miłą rzecz w stylu, że na pewno sobie poradzę i że jestem silniejsza. W ogóle chcę żyć w przekonaniu, że to było szczere. Szczerze mówiąc nie mam pojęcia, bo później działy się naprawdę dziwne akcje, niezbyt przyjemne, jak mam być szczera. Teraz wiecie, z perspektywy czasu mogę opowiedzieć Wam na luzie tą historię, bo nie mam już, wiecie, przy niej żadne, żadnych po prostu przywiązania emocjonalnego, jakby serio, totalnie, totalnie nic z tych rzeczy. Najlepsze jest to, że w ogóle na terapii odkryłam, że widzicie, te rzęsy dużo nie robią, a, a dają fajny, naturalny efekt. Przez tą sytuację bałam się później odczuwać smutek, bo wtedy tamten smutek był na tyle intensywny, że poszłam do psychiatry w ogóle po jakieś tam leki uspokajające i tak dalej, bo po prostu nie mogłam e, funkcjonować. Nie jadłam, nie spałam, jakby nic totalnie. Nie wstydzę się też o tym mówić, bo, bo po prostu tak wtedy było i, i to nie jest nic wstydliwego, że jakby szukałam pomocy i chciałam normalnie funkcjonować. Wtedy też to był luty, a ja w maju miałam maturę, więc musiałam myśleć wtedy o sobie i nie chciałam przez zerwanie zaprzepaścić po prostu jakiejś tam mojej ciężkiej pracy, którą wkładałam w szkołę. Więc tak, więc wtedy szukałam pomocy, znalazłam ją na szczęście i przeszłam przez to. I serio, mimo że jakby to <laughs> rozstanie było takie mocne, nietypowe i um, specyficzne, to tak naprawdę po dwóch, trzech tygodniach ja już e, normalnie funkcjonowałam. E, wydaje mi się też, że dlatego, że ten związek już się psuł od jakiegoś czasu. I pomimo, że w mojej głowie wszystko było ok, to gdzieś tam podświadomie wiedziałam, że nie jest dobrze. Jeśli oglądacie to po zerwaniu, to nie porównywujcie się z innymi, nie szukajcie, że u tego to trwało miesiąc, u tego dwa. Ja tak robiłam, ja starałam się, każdego pytałam, ile zbierałeś się po swoim zerwaniu, ile to, ile tamto, bo ja chciałam, żeby jak najszybciej ten czas minął. Dajcie sobie czas, serio. Nie ma co zaklepywać tego i udawać, że, że nie ma takiej sytuacji, bo później ona do Was wróci z podwójnym jebnięciem, że tak powiem. Więc mam nadzieję, że taka forma Wam się podobała. Jeszcze pokażę Wam, jak wygląda mój makijaż z bliska. Więc tak to się prezentuje. Ja teraz idę do pracy, więc to jest taki zwykły makijaż. Pewnie jeszcze później coś nałożę na usta, jakiś błyszczyk, ale ja nie przywiązuję do tego większej wagi, bo później i tak wszystko schodzi po dziesięciu minutach. Więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że moja historia rozstaniowa Wam się podobała. Dajcie mi znać w komentarzu, subskrybujcie, lajkujcie, all, all that good shit. Wchodźcie na moje social media, bo teraz szczególnie na Instagramie zaczęłam się udzielać i jestem z tego powodu bardzo dumna. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Kocham Was, serio dziękuję, że tu jesteście. Pa, pa!